w w w kropka e myślnik kolo kropka p l.
Rządowy program wymiany ambulansów to jest strzał w dziesiątkę. Widzimy, że te potrzeby inwestycyjne przez wiele lat nie były realizowane, no i teraz dzięki dodatkowym środkom, które pan premier Morawiecki przekazał do Ministerstwa Zdrowia, jesteśmy w stanie wymienić dwieście karetek na terenie całego kraju, no w tym tę jedną, która do kolskiego szpitala trafi i będzie stacjonować właśnie w Kłodawie. To są środki, które na pewno wystarczą na zakup samochodu z zabudową. Jeżeli chodzi o wyposażenie, to ono zawsze zależy od potrzeb konkretnej stacji, dlatego tutaj czasami dyrektorzy decydują się na dodatkową inwestycję, natomiast ten fundament, to co jest najważniejsze, czyli sprawny, dobrze działający, szybki, nie wymagający kosztów serwisowania pojazd, na pewno uda się kupić wraz z tą niezbędną zabudową.
Polski. Dzisiaj to padło, czternaście nowych ambulansów trafi do całego naszego województwa. Ja się bardzo cieszę, bo opiniowałem propozycję Ministerstwa Zdrowia, opiniowałem pozytywnie ten fakt, że dzisiaj rzeczywiście tak, ten nowy, nowoczesny za czterysta tysięcy ambulans trafia do Kłodawy. osiemnaście lat, no to dość przygnębiające, szczerze mówiąc, już spuśćmy może kurtynę milczenia nad tym. Dobrze, że on dzisiaj jest, bo to zwiększa jakość życia, to zwiększa bezpieczeństwo zdrowotne. No i też powoduje, że ratownicy medyczni, lekarze no, będą w profesjonalnych warunkach pracowali na nowoczesnym sprzęcie, a pacjenci będą na, będą na tym korzystać. Ja też dzisiaj deklarowałem wsparcie dla Szpitala Powiatowego w Kole. Jestem po rozmowie z panem starostą. Mam nadzieję, że się uda. Pamiętajmy, że zapowiedzieliśmy nowy program, to jest Fundusz Modernizacji Szpitali. Więc nie mam żadnych wątpliwości, że uda się Szpital Kolski wpisać w ten program.
Wszyscy mieszkańcy Kłodawy i powiatu kolskiego mogą czuć, czuć się bezpiecznie. To najważniejszy dzień w tej, można powiedzieć, w osiemnastoleciu, bo samochód, który ma ponad pół, około pół miliona przejechane kilometrów i osiemnaście lat, zasługuje na wymianę. Wiemy, że w służbach medycznych samochody powinny być zawsze sprawne, zawsze pewne, bo przecież wiozą chorych, ratując życie i zdrowie. I my dzisiaj spełniamy tę obietnicę. Obiecaliśmy, że będziemy wspierać wszystkie regiony, bez względu czy to jest koniec województwa wielkopolskiego, wschodnia Wielkopolska. Wspieramy każdą gminę i to mieszkańcy wschodniej Wielkopolski, właśnie Kłodawa, powiat kolski, Koło, mogą czuć się o odrobinę bezpieczniej. Inwestycja w ambulans medyczny jest najlepszą inwestycją w przyszłość, bo ona daje nam pewność i poczucie bezpieczeństwa. Bo to jest troska o mieszkańców, troska o wspólne inwestycje. Jeżeli Państwo mnie obdarzycie swoim głosem, to będę wdzięczny.
Jest już w zasadzie to y, jesteśmy po ustaleniach co do y, tego naszego wniosku, który składaliśmy i tutaj pozytywna opinia już y, w zasadzie w, Ministerstwa, w Ministerstwie Zdrowia zapadła i rzeczywiście, tak jak pan minister powiedział, teraz już tylko decyzja zależy od Kancelarii Premiera Rady Ministrów na ewentualne dofinansowanie zadania, które jest spójne z tym, co aktualnie realizujemy, czyli budowa bloku operacyjnego i Od nowa praktycznie wykonanie całego oddziału chirurgii. Żeby dzisiaj świadczyć naprawdę profesjonalne usługi ratownicze, bo tym zajmuje się Państwowe Ratownictwo Medyczne, to musi być oprócz tego zaangażowania załogi, wyszkolenia załogi tak naprawdę sprzęt, na którym mogą pracować. Osiemnastoletni sprzęt dzisiaj nie spełnia tych wymogów i, i tak naprawdę, żeby mogli wykonywać to, co potrafią na tym najwyższym poziomie, muszą mieć sprzęt, jakim będzie właśnie nowa karetka. Rzeczywiście kwota niebagatelna, to jest minimum czterysta tysięcy złotych, ale dzisiaj specjalistyczny sprzęt właśnie tyle kosztuje.
A czy czterysta tysięcy wystarczy na zakup karetki i wyposażenie jej?
To się okaże po przetargu, ale niewątpliwie ile środków będzie trzeba, to będzie wyasygnowanych, by ten sprzęt tutaj w nasze Państwowe Ratownictwo Medyczne na naszym terenie zasilił.